Black Lions.
Ej, kto o tym nie nawinął? Chodź, to ci pokażę w jednej nucie, co oznacza hip-hop. B-boye, deskorolka i graffiti to tylko mała dawka hip-hopu na głośniki. Ej, kto o tym nie nawinął? Chodź, to ci pokażę w jednej nucie, co oznacza hip-hop. B-boye, deskorolka i graffiti to tylko mały odłam, jak beat do tej muzyki.
Wjeżdża P P P, szczerze przedstawia wszystko. Pierwsza zasada u nas tylko lata real talk. Każdy z naszej ekipy flex wyjaśnia szybko szpan chwytem na klipach. Widzę, jakby sobie wkładał dildo. Druga sprawa, nie robimy w życiu nic na siłę. Wszystkie teksty są zajawy, a nie po publikę. Wypuszczanie czegoś, bo jest modne, jakbyś prosił o zasiłek. Sami chcemy definiować, A po trzecie, czyli tak naprawdę najważniejsze, jak pojawi się hajs między nami, będzie nadal pięknie.
Co zostanie?
Dla mnie rzeczy materialne ważne nie są w ogóle. Największy pożytek z hajsu to jedzenie, podróże. Podróże, podróże, podróże.
Black Lions.
Ej, kto o tym nie nawinął? Chodź, to ci pokażę w jednej nucie, co oznacza hip-hop. B-boye, deskorolka i graffiti to tylko mała dawka hip-hopu na głośniki. Ej, kto o tym nie nawinął? Chodź, to ci pokażę w jednej nucie, co oznacza hip-hop. B-boye, deskorolka i graffiti to tylko mały odłam, jak beat do tej muzyki.
Pablo, Marcelo, no i ja, bryndzacheese, nie ukrywam, jesteśmy czasem jak masywna dzicz, która bardzo lubi, kiedy jara się nice cannabis, a szczególnie ja. W końcu rym do ksywy, dobry jeez. Przyzwyczaj się do tych ksyw, bo my srogo namieszamy swoje w życiu przecierpiane, wdzięczni mocno za te rany. Teraz muza definiuje ostro nasze stany. Jak pytają nas o szczęście, odpowiadam raczej stary. A jak kurwa sobie myślisz, skoro mamy tę zajawę? Naszym celem nie stworzenie, a nie żadne zarabianie. Jeśli papier wpadnie, będzie fundusz na zwiedzanie. Ale na etapie tym jest kurwa doskonale.
Black Lions.
Ej, kto o tym nie nawinął? Chodź, to ci pokażę w jednej nucie, co oznacza hip-hop. B-boye, deskorolka i graffiti to tylko mała dawka hip-hopu na głośniki. Ej, kto o tym nie nawinął? Chodź, to ci pokażę w jednej nucie, co oznacza hip-hop. B-boye, deskorolka i graffiti to tylko mały odłam, jak beat do tej muzyki.
Hey bro. Jesteście kurwa zajebiści. Jestem wdzięczny wam kurwa wszystkim, że tu jesteście, się bujacie. Jesteście kurwa najlepsi.